Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę, jak ja robię boczek wędzony surowy, czyli ten taki ciągnący się. Yy, jakiś czas temu tam na... bo ja od czasu do czasu to robię i nawet na jednym filmie z szynkami chyba w, w końcu był pokazany yy, ten boczek właśnie. Tak był, jak go kroiłem i, i ten, ale i próbowałem, ale ogólnie nie było, jak to jest robione, jak to jest produkowane, więc tu właśnie w tym filmie yy, to zrobię, pokażę, czyli yy, potrzebny będzie do tego boczek. I tu mam taki mały kawałek, ładny, chudziutki, piękniutki, nie za duży, dlatego że, yy, że taki mam. Ale czy to jest taki mały, czy to jest pięć razy większy, to jest bez znaczenia. Solanka będzie taka sama i do tego, i do tego. Jaka jest solanka? Powiem to teraz, ale będzie też w opisie, bo tu jest naprawdę duża dowolność yy, przypraw, jakie dajemy do, do, peklos, do zalewy peklującej, więc ja dałem liść laurowy jeden, bo to jest bardzo intensywna przyprawa, tylko duży taki naprawdę liść, yy, kilka kulek ziela angielskiego, jałowca, yy, majeranek i pieprz ziarnisty, też kilka kulek dałem. Yy, soli na jeden litr peklosoli dałem siedemdziesiąt pięć gramów. Ale teraz jeszcze jedna istotna rzecz jest taka, że wspomniałem wcześniej kiedyś tam, bo gdzieś tam się też yy, usłyszałem, zobaczyłem, że czosnek nie wnosi nic w solance. Czyli jak damy do solanki czosnek, to on się niby nie przenosi, jak potem jest na smak szynki, boczku, schabu, polędwicy, baleron, czy czego tamkolwiek, co wędzimy. Dałem go tu, bo jednak ta solanka pięknie pachnie. I teraz tak, te przyprawy były, które wspomniałem, wszystkie, czosnek, tam liści i tak dalej, dodane do trzech litrów wody i było to wszystko zagotowane, żeby to puściło swoje aromaty, swój y, kolor. Potem to było wystudzone przez sitko do tego właśnie pojemnika przelane. Tu jest osiem litrów, bo do tej ilości ośmiu litrów uzupełniłem po prostu wodą nieprzegotowaną, czyli taka z kranu zwykła woda. A oczywiście jak tam to było gotowane, a się doda niegotowane, niegotowaną wodę do gotowanej, to pokaż, jak to wygląda. Ale to się potem, to tak jak do herbaty, jak jest nieraz tam gdzieś coś była za gorąca, to pod kran trochę się dolało, żeby szybko wypić, to się zrobił taki biały, taka biała piana. Ale to za chwilę, jak będzie to zrobione, to, <clears throat> to zniknie. I teraz siedemdziesiąt pięć gramów na każdy litr. Słoność jest Taka. I tą solanką nastrzykujemy ten boczek, tak porządnie. I też będą inne rzeczy, ale te inne rzeczy to może później w wędzarni, jak będą wisiały, Wam pokażę. Bo teraz yy, oczywiście szpryca i nastrzykujemy porządnie ten boczek. Chodzi o to, żeby to było przez sitko, bo ta solanka była, nie wiem, czy ja wspomniałem o tym w ogóle, ale chyba bo się pogubiłem w tym. Solanka była przez sitko przelana, żeby właśnie nie było majeranku ani żadnej innej przyprawy, bo mogłoby nam to zapchać tą mimo wszystko grubą igłę. O, z każdej strony porządnie, aż się będzie ulewało i potem to powędruje do tej solany z innymi rzeczami, jak mówię. I sobie tak pobędzie, powiedzmy, czterdzieści osiem godzin. Potem to będziemy wędzić. Akurat w tym przypadku ten boczek będzie wędzony e, troszkę dłużej niż te normalne. Normalne, to też jest normalne, ale te inne rzeczy i tak będzie. Chyba wystarczy tyle tej, o proszę. To jest właśnie jak jest nastrzyknięte, ale to będzie piękny boczuś. Jest już piękny, można by go na surowo zjeść. I teraz to przekładamy do tego. I tak sobie pobędzie za chwilę z innymi rzeczami przez czterdzieści osiem godzin. Po czterdziestu ośmiu godzinach na haki osuszamy i do wędzarni. I teraz właśnie na haki. Yy, głównym tym aktorem w tym odcinku jest boczek, ale też może tu był talerzyk, który dociskał nam te wszystkie inne rzeczy. Tu jest i polędwiczka, i, i boczek, który będzie normalnie wędzony, parzony. Yy, Co my tu jeszcze mamy? Schab jest piękny. O, jaki piękny schabik, kurde. Jednak w dino to jest w dino. Szynka, jedna taka będzie, proszę bardzo, z takim fajnym tłuszczem. To pójdzie w siatki za chwilę. Akurat w tym przypadku jest, a tu jest właśnie ten boczuś, ale piękny ten boczek jest. O jest. Boczek z cycem, o. I teraz to robimy. Jeśli jest taka sytuacja jak tutaj, że tak mięso jest, to tym do dołu. Czyli przez mięso jest ostry, ostry ten hak, więc... A jak nie pójdzie przez... E, poszło. I teraz do osuszenia szynki w siatki, też do osuszenia i podpalamy wędzarnię, żeby to wędzić. Jeśli chodzi o samą solankę, to jeszcze, <clears throat> przepraszam znowu, yy, powiem to, co już mówiłem niejednokrotnie. Yy, jest dużo tych metod, yy, w sumie zawsze tak było niby, że a to tam się stawiało na siedem dziewięć dni w chłodne miejsce i w ogóle. Ta solanka była robiona przedwczoraj, czterdzieści osiem godzin się to peklowało. Wszystkie te rzeczy w tej solance stały sobie W kuchni, na podłodze normalnie. Taka solanka przez czterdzieści, a były też takie sytuacje, że ja zapeklowałem, tylko dobrze nastrzykuję zawsze, za każdym razem jest wszystko, co wędzę, dobrze nastrzyknięte. Stoi to sobie tylko tyle i przez tak krótki czas żadna solanka się nam nie popsuje. Oczywiście pachnie rewelacyjnie i yy, wszystko z nią jest ok, bo ja cukru nie daję do solanki, bo, bo nie daję. Nie będę już wspominał tutaj o, o takim właśnie jednym tym yy, yy, filmie, gdzie był właśnie dodane bardzo dużo cukru, bo, bo nie. Więc tak, starczy tego gadania, na, odwieszam, odwieszamy to na kije i yy, podpalam wędzarnię i widzimy się już w wędzarni po osuszeniu. I już wędzarni osuszone. Tu jest ten boczek z cycem, który będzie wędzony. Piękny kawałek boczku. Bajunia. I wędzimy go tak jak powiedziałem. Długo, długo, długo. Nie parzymy potem. Długo to znaczy jest godzina chyba jedenasta. Teraz jak dobrze pamiętam. Cały dzień dziś do wygaśnięcia wędzarni i zostaje w tej wędzarni jeszcze do rana w tym całym zapachu z tej wędzarni. A rano dopiero go spróbuję i zobaczycie, jaki będzie rewelacyjny. A tutaj te inne rzeczy też, o których wspomniałem. Troszkę mi siatki zabrakło i musiałem tak zrobić z jedną szynką. Tu jest jedna szynkowa, taka, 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 taka i jeszcze inna boczek, taki schab, polędwiczki. Trochę tego jest, a jeszcze trochę cienkiej za chwilę też powędruję do wędzarni, więc działamy zimnym dymem. To tak właśnie to trwa trochę, więc pięć godzin tak wygląda po tym czasie. Teraz go odwieszamy w inne miejsce wędzarni, bo tu też jest temperatura różna, zależy od miejsca w tej wędzarni, a e, trochę tu jest miejsca e, półtora na metr dwadzieścia, więc jest gdzie przewiesić. Zaraz go to podmienię z czymś innym i będziemy dalej. I teraz ten boczek wygląda tak. Dzisiaj już będzie ostatni raz, go teraz pokażę. Dopiero wtedy coś tu się nie chce dowędzać mi. Cycek ładny, sutek się zrobił, piękny. No. To teraz dopiero kolejny raz go zobaczycie rano, bo są późne godziny nocne, więc o, ten jak Nie no, to jeszcze trochę brakuje. Ten będzie parzony, ten też. Nie no, bajunia. Bajunia. Dobra, to co? To może yy, widzimy się rano. Pa, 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 pa. Siemano rano! Brak słów. Zapach w całym domu. To znaczy nie tylko tego, wszystkich rzeczy, które były w wędzarni. Yy, I co? Trzeba przekroić i... Boże. Pokażę Wam coś. Jak to jest w środku. Nóż nawet poostrzyłem. Dobry nóż to jest, mimo że... Proszę bardzo. Piękny, co? Ja pierdzielę. Cyc. Boczek z cycem. W ramach testu muszę trochę po, pomlaskać, ale chyba wstanę na chwilę, bo to mam mocno nie ten, nie, niewygodnie. Ale ja wiem, jak to smakuje, bo ja go robię dość często. Tego boczku dzisiaj nie będzie, bo nie tylko ja go lubię, ale jest... Ja pierdzielę. Chodź, pokaż to. Proszę bardzo. To jest boczek wędzony surowy. Skórę najlepiej się trzeba ściąć. O. Trzeba mieć dobre zęby, żeby to pogryźć, bo to jest... Jest. Tak jak zawsze. Bajunia, bajunia. Naprawdę rewelacyjny. Piękny w ogóle to jest boczek. Wiadomo, że jeśli chodzi o ten, o y, boczek normalny, <laughs> kurde, <clears throat> dopiero mi tak jeszcze trochę przychodzi, bo jeszcze, bo niedawno byłem chory, tak jak tam we wcześniejszych filmach, którychś tam mówiłem i, i dochodzę do siebie coraz bardziej, więc jeszcze nieraz mi się zdarza, <clears throat> ale się odkręcam, jest wszystko ok. Więc jeśli chodzi o boczek, to ten, gdybyśmy teraz sparzyli, to mamy normalny, zwykły boczek parzony, wędzony, parzony, a ten jest surowy. Taki boczek, ja bynajmniej, i nie tylko ja, bo jeszcze u nas jest Amelka, córka, to po prostu na kawałki i jak chipsy. I moment to znika. Tym bardziej, że ten to w ogóle jest mały boczek. Ale Jezu, jak to pachnie wszystko. Naprawdę super. I teraz tak, długie wędzenie, tak jak widzieliście, solanka, długie wędzenie.
I po prostu wychodzi coś tak wspaniałego, pysznego, jeśli chodzi o boczek wędzony, surowy. Jest pyszny. Więc jak ktoś ma wędzarnię i kawałek ładnego boczku, bez jakichś tam chrzęści, bo po tych chrzęściach, które są, nieraz jak jest boczek się kupi i, i mięso i jest takie te, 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 te chrzęści tam. Najlepiej to albo wyciąć, bo to świadczy o tym, że ten boczek nie jest z jakiejś młodej e, świni, bo to jest wieprzowy boczek, więc to najlepiej sobie wyciąć, żeby nie było takich e, potem niespodzianek podczas krojenia tego boczku. Więc kupować boczek, wędzić. Oczywiście zachęcam wszystkich mających wędzarnię do zrobienia sobie boczku wędzonego, surowego. <clears throat> Jeśli film się podobał, lajkować, komentować, subskrybować kanał oczywiście. E, dzwoneczek tam gdzieś dynda, to go pyk, tak samo. Co tu jeszcze więcej można powiedzieć? Śniadanie. E, smacznego życzę, cześć.